W tej chwili przyjechałem po, po to, żeby powiedzieć o kategorycznym sprzeciwie Platformy Obywatelskiej, całej Wielkopolski Wschodniej, sprzeciwie wobec próbom podjęcia przez premiera rządu polskiego aktu zdrady, zdrady interesów Polski i zdrady interesów Wielkopolski Wschodniej. Jak Państwo wiecie, wszyscy spodziewamy się w ramach tylko jednego funduszu, Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, około miliarda, miliarda trzystu milionów złotych tutaj dla czterech powiatów. Powiatu tureckiego, kolskiego, konińskiego i słupeckiego. To są olbrzymie pieniądze, których do tej pory nasz region nie widział.
Zarząd Powiatowy jest w trakcie przyjmowania apelu do premiera o podpisanie budżetu Unii Europejskiej. Z uwagi na sytuację epidemiczną przyjmujemy tę uchwałę w trybie obiegowym, mailowym. Najpóźniej w najbliższy weekend ta uchwała zostanie rozesłana do, do lokalnych mediów, ale również do, do premiera i marszałków Sejmu i Senatu.
Dla Turku kilkaset milionów złotych z nadchodzącej perspektywy tylko z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Jeśli się pan na to nie godzi, to bardzo proszę, niech pan kategorycznie zajmie głos na Radzie Ministrów i niech pan kategorycznie zabierze głos, rozmawiając z premierem rządu polskiego, żeby nie wetował tego budżetu, nie wetował Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, nie wetował Funduszu Odbudowy, bo to są pieniądze, które także dla Turku są bardzo kolejnym szaleńczym krokiem tego rządu. I spowodowaniem, żeby pani Przyłębska, sędzia Przyłębska, podjęła wskutek interwencji Jarosława Kaczyńskiego decyzję o tym, ażeby kobiety musiały rodzić dziecko z uszkodzoną, uszkodzoną wadą, z wadą płodu, żeby zlikwidować ten wyjątek aborcyjny. To jest kolejne szalone działanie, które wyprowadziło tysiące, tysiące, setki tysięcy kobiet na ulicę. My także jako Platforma solidaryzujemy się z kobietami w ich słusznym proteście. Zniszczenie kompromisu aborcyjnego powoduje to, że w tej chwili musimy na nowo rozpocząć poważną rozmowę, ale z kobietami jako partnerkami naszymi wspólnymi, to znaczy nie one osobno, tylko wspólnie, jako, jako politycy, jako wszyscy, którzy się interesują i zajmują problemami związanymi z wartościami, z systemem wartości, musimy na nowo sformułować właśnie też to wielkie wyzwanie, jakie stoi przed nami, a mianowicie odpowiedzenie na problem właśnie związany z aborcją.